Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz. Zanim przejdę do bohatera dzisiejszego odcinka, przypominam, że cały czas są do kupienia gadżety Knife Division, między innymi czapki i tam wiele różnych innych rzeczy. Link do sklepu, gdzie możecie to wszystko kupić, wrzucę Wam w opis filmu. A przechodząc do bohatera dzisiejszego odcinka, dzisiaj będzie geometrycznie. Co to za nóż? Za-Pas GEO. Zapraszam. Tak się prezentuje nasz GEO. Pierwsza rzecz, do której sobie przejdę, to to, że w specyfikacji Wam napisałem, że to jest NC11LV. Ktoś się będzie zastanawiał, no, czyli D2. Albo ktoś inny sobie w ogóle pomyśli, co to jest w ogóle za stal NC11LV. Przez to odcinek będzie troszeczkę dłuższy, bo chcę trochę z Wami pogadać odnośnie tej stali. NC11LV, zwana przez wielu nawet makerów D2, to nie do końca D2, albo inaczej. Stal D2 posiada widełki przy niektórych pierwiastkach, że tam na przykład węgla może być od do i tam w przypadku wielu innych pierwiastków jest tak samo. A stal NC11LV jest stalą, która mieści się w widełkach stali D2, ale ma jasno określony skład. Jest tak ogólnie z wieloma innymi stalami, K110 od Bolera i kilkoma innymi stalami, bo Szwecja ma taką swoją stal, Japonia ma taką swoją stal, ale z niewiadomego powodu przyjęło się, że na to wszystko się mówi po prostu D2. Jak ktoś wie coś więcej na temat tych stali, no to stwierdzi, że to trochę nieprecyzyjne określenie, no bo jednak te pierwiastki na różne rzeczy wpływają w lepszym, w gorszym stopniu, ale jednak powodują, że te stale potrafią zachowywać się inaczej. Ogólnie przyjęło się mówić, że jest chińskie D2, amerykańskie D2, że amerykańskie D2 jest lepsze, bo chińskie D2 jest gorsze. Faktem jest jednak to, że na pewno nie jest tak, że NC11LV to po prostu D2, bo to po prostu nie do końca prawda. To tak jakby stwierdzić, że po prostu buty sportowe to wszystkie buty sportowe to Adidasy. Tyle. Co do samego noża. Nóż w takim stylu, powiedziałbym, przynajmniej moim zdaniem, do takiego miejskiego EDC mi podchodzi. Raczej nie jest to typowy bushcraft, no raczej ze względu na swój wygląd. Tym bardziej, że noże bushcraftowe to częściej są noże raczej z niskim szlifem, który dodatkowo może spowodować, że możemy tym nożem batonować w sytuacjach, gdyby jakimś cudem Gdybym jakimś cudem nie wzięli ze sobą jakiegoś toporka czy czegoś innego, albo gdyby nam się, nie wiem, zagubił w lesie, Jezus Maria, ktoś by płakał. Moim zdaniem jest to bardziej taki nóż typowy do miasta, tym bardziej gdzieś tam ze względu na ten swój kształt głowni, czyli głownię typu wharncliffe, bo osobiście nie do końca widzę zastosowanie Wharncliffe'a w lesie. Wiem, ktoś mi powie, no Łukasz, ale wharncliffe ma całkiem dobrą penetrację. Owszem, ma, ale jednocześnie ten czubek też będzie przez to, jak jest skonstruowany, będzie miał też większe zadatki, że tak powiem, do tego, że może nam pęknąć, gdy będziemy nim gdzieś tam świdrować w drewnie. Delikatne dziurki z umiarem, owszem, zrobi, ale jak już zaczniemy trochę mocniej naciskać, większe naprężenie nam na tym czubku powstaną, no to może być wtedy różnie. Nóż ma niepełny płaski szlif, grubość głowni 3,5 mm. Całkiem fajnie, całkiem przyjemnie, zresztą potem sobie zobaczymy, jak będzie mu szło, jak będą mu szły wszelkie cięcia. Rękojeść w takim właśnie, stąd zresztą nazwa geo od geometrii, w takim właśnie geometrycznym mocno kształcie, że tak powiem, mocno powycinane te kąty tutaj samej rękojeści. Z początku zastanawiałem się, jak będzie z ergonomią tego noża, ale nie. Jest całkiem przyjemnie, nóż fajnie siedzi w łapce, nic nam tutaj, żaden z tych kątów nam się gdzieś tam w rękę nie wbija, więc tutaj jest ok. Warto wspomnieć też o firmie Za-Pas, bo jest to taka firma, która zaczyna produkować noże już tak na taką skalę bardziej, bym powiedział, światową, bardziej z tego, nazwijmy to, fabrycznego punktu widzenia. Oni wolą określać siebie mianem manufakturą i spoko, jak najbardziej, ale ich produkcja to już jest taka bardziej produkcja mimo wszystko masowa. To już nie jest to, że wytniemy sobie 1, 2, 3 blanki i sobie ktoś tam nad nimi siedzi i je tam sobie dłubie po kilka godzin dziennie, tylko to już jest jakby, są już etapy produkcji noża. Tu już mówimy bardziej o produkcji niż o takim rzemiośle, gdzie jakby jeden człowiek był odpowiedzialny za jeden nóż. I spoko, fajnie, bo w końcu Polska zaczyna wychodzić z jakąś taką porządniejszą marką. Nie mówię, że nie ma ogólnie marek noży polskich, ale po prostu w końcu coś porządnego zaczyna wychodzić na ten nasz rynek, nasz, a nie tylko nasz, bo także zagraniczny. Czy ma jakieś niedociągnięcia? No, coś tam można by znaleźć, chociażby to, że okładki nie są do końca idealnie, nie to, że spasowane, ale gdzieś tam na etapie produkcji troszeczkę zawiódł dział jakości, ale nie są to jakieś rzeczy, które mogłyby jakoś bardzo wpływać też gdzieś tam na użytkowanie tego noża. Raczej są to rzeczy takie stricte kosmetyczne.
Że gdzieś tam te kąty ścięcia okładek nie do końca się zgadzają z jednej, jak i z drugiej strony. Wydaje mi się, że mimo wszystko można to tej marce Za-Pas wybaczyć, bo patrząc na to z tej perspektywy, że są to ludzie, którzy robią noże już na skalę światową, nie mówię, że można pomijać jakość, a bo oni klepią noże na cały świat. Oczywiście, że nie. Jednak musimy pamiętać o tym, że jeśli jakaś marka zaczyna robić już noże na cały świat, to prawdopodobnie ma kolosalny budżet, ma do tego odpowiedni sprzęt wartości często gęsto kilkuset tysięcy złotych. Za-Pas w tym temacie, powiedzmy, raczkuje, ale właśnie zaczyna uczyć się chodzić. Trzeba im po prostu te błędy jeszcze wybaczać. No zdarza się, że gdzieś coś nie do końca wyjdzie. Owszem, no błędy się zdarzają, ale z drugiej strony pamiętajmy też o tym, że po pierwsze jest to nóż wciąż w budżecie jednak dosyć niskim, to raz, a dwa, nawet droższym markom zdarzają się wpadki. Mi się akurat trafił model, gdzie te okładki tutaj delikatnie ten kąt, no nie jest identycznie z jednej i z drugiej strony tak samo zeszlifowany, ale jak mówię, w chwycie jest to praktycznie niewyczuwalne. Ja z początku w ogóle tego nie wyczaiłem, dopiero po jakimś czasie, kiedy faktycznie zacząłem się temu nożu dużo bardziej przyglądać tutaj z jednej i z drugiej strony, to dopiero wtedy to wyczaiłem. Gdyby Wam się taki model trafił, wydaje mi się, że bez problemu możecie do nich napisać, powiedzieć: ej słuchaj, bo tutaj coś tutaj troszeczkę nie pykło, czy damy radę coś z tym zrobić i myślę, że bez problemu Wam to wymienią w ramach jakiejś tam gwarancji. Do noża dodatkowo mamy pochewkę. Początkowo ona w ogóle przyszła inaczej. To jest w ogóle ich autorski Tek-Lok, bo najczęściej Tek-Loki to są te takie, że się przekłada przez pasek, robi się klik i on tam gdzieś siedzi na tym pasku. Tutaj jest taka bardziej, że tu pas wsadzamy i to se tam może se jeździć trochę po pasie. Ale inną rzeczą jest to, że on w ogóle przychodzi do nas w wersji poziomej, do przenoszenia poziomo, czyli tak. Ja, jak już widzieliście na wielu recenzjach, ja jestem raczej tym posiadaczem kałduna, więc dla mnie takie przenoszenie nie do końca jest wygodne. Ostatecznie już wolę w ten sposób. No i zastanawiałem się, czy można ten nóż w ten sposób przerobić. Kombinowałem, próbowałem, dopiero napisałem właśnie do marki Za-Pas, mówię: ej, słuchaj, ta hopy, bo fajnie jakby można było ten wasz Tek-Lok obrócić jakoś. No i okazuje się, że się da, <laughs> tylko wtedy te śruby trzeba zamontować odwrotnie. Co do samej pochewki, jak najbardziej normalnie dobrze zrobiona pochewka. Jedyne, do czego mógłbym się delikatnie przyczepić, to gdyby ociupinę bardziej ją zaokrąglić, wtedy mniej byłoby tych takich kanciastych elementów samego kydeksu, które to niestety, ale no są nieprzyjemne, jakby nam się w coś miały wbić. Dobra, tyle mojego ględzenia. Przejdźmy sobie teraz do roboty tym nożem i zobaczmy, jak tam jego ostrość i jak tam jego penetracja kartonu. Nożydło jest, kartka jest. Sprawdźmy sobie ostrość fabryczną.
Oj. Jeszcze raz. No nie jestem <laughs> zadowolony. On nie to, że jest tępy, ale odnoszę wrażenie, że ktoś dosyć nisko zakończył ostrzenie go. Takie mam wrażenie. I tak jakby zostały takie mikroząbki. Ogólnie to jest podobno bardzo fajne, bo agresja cięcia jest wtedy dużo, dużo lepsza. Tylko taki test kartki na przykład wtedy wychodzi trochę słabo. Chociaż no, chyba trzeba by go trochę podostrzyć. To jest też to, o czym musicie pamiętać, że na przykład taki test kartki może w takim nożu wychodzić słabo, ale na przykład test pomidora już będzie wychodził bardzo dobrze. Dlaczego? No bo każdy z tych rzeczy ma trochę inną strukturę. Dodatkowo te ząbki powodują, że na przykład w pomidora będzie wchodził bardzo gładko, a kartka, która już ma inną strukturę, na nią ten nóż będzie działał trochę inaczej, tak? Te ząbki, które są w tej głowni, te mikroząbki. No nie, ale ostrość jest... A szkoda, że nie mam pomidora, bo na pomidorze bym to sprawdził. Ech, no dobra, tak jest. <laughs> Zobaczmy dalej. Dobra, mamy kawałek kartonu. Zobaczmy. O, masz no. No, w karton już wchodzi całkiem przyjemnie. Czyli to jest chyba to, co Wam mówiłem, że tutaj dochodzi do trochę innych cięć niż bezpośrednio na takiej kartce. Takie jest moje wrażenie. Nie mówię, że mam 100% racji. Jeśli sądzicie inaczej, chętnie podyskutuję na ten temat. Ale mówię, jak mi się wydaje. Nie no, bo w karton ostatecznie idzie nie najgorzej. Nawet powiedziałbym, że bardzo przyjemnie. O. Wydaje mi się, że to jest właśnie to, że dosyć nisko było zakończone jego ostrzenie na dosyć niskiej gradacji i właśnie to spowodowało, że ten nóż ma właśnie ma te takie mikroząbki, które tam się tworzą tutaj na krawędzi. I wtedy właśnie ta ostrość będzie przez to inna. O, no bo widzicie, to nie jest to, że on jest tępy. On naprawdę fajnie w ten karton wchodzi.
Naprawdę fajnie wchodzi w ten karton. No czyli to raczej jest kwestia właśnie tego. Więc widzicie, mamy też dwa rodzaje ostrości tak naprawdę. W sytuacji, kiedy zostawiamy sobie na krawędzi właśnie te mikroząbki, które tworzą się w trakcie ostrzenia, wtedy to powoduje, że kartka idzie nam słabo, ale w kartony wgryza się bardzo przyjemnie. Tym bardziej, że NC11LV właśnie ma tą agresję cięcia, będzie miała bardzo fajną. No właśnie te stale z grupy D2, jak ja to mówię, właśnie one tym się charakteryzują, tą agresją cięcia. Ok. Swoją drogą można by go też naostrzyć na przykład na 1000 na diamencie. A, ważna uwaga. Stali D2 wszelakich, K110 na przykład i tamtych NC11LV. Nie ostrzymy ceramiką. Dlaczego? Bo ceramika wykrusza te stale. Po prostu się nie lubi z ceramiką. Tutaj tylko i wyłącznie diamenty. Ewentualnie kamień, no byle nie ceramika. A tu już tak. No przecież ten karton ani gruby nie jest. O. No zobaczcie, naprawdę. O, nawet siły teraz do niego nie przykładam jakiejś dużej i on naprawdę fajnie się w ten karton wgryza. No, czyli to na pewno jest to. Pewnie był zakończony na jakimś na przykład, nie wiem, 400, może nawet trochę niżej i stąd taka, a nie inna sytuacja. Zobaczcie. No. Nie, no jest, moim zdaniem jest ok. To po prostu nie jest, to ostrzenie nie jest do testów kartki, tylko do roboty w kartonach. O, i tu już idzie przyjemnie. No sami zobaczcie. Co źle jest? Ja myślę, że jest gitara. Ciach, ciach. Fajnie. Jedyną rzecz, którą bym w tym nożu ogólnie zmienił, to fajnie, gdyby była na przykład opcja, nie wiem, może Za-Pas po obejrzeniu tej recenzji stwierdzi, żeby wprowadzić taką opcję. Nie mówię, że w standardzie, ale opcję, żeby go zrobić na dyndaczu, bo ja mi to w brzusie się wbija, ja to nie lubię. Ogólnie Za-Pas. No widzieliście, jak tnie. Ostrość jego jest taka, że Jest dosyć nisko fabrycznie naostrzony i to z kolei powoduje, że ma te mikroząbki. Test kartki wyszedł słabo, ale już test cięcia kartonów uważam, że wyszedł naprawdę przyjemnie. Co sądzę? Podsumowując, uważam, że to jest naprawdę ciekawy nóż, w tym bardziej w budżecie, w jakim możemy go kupić, a tym bardziej no, wspierajmy polskie marki. To tyle na dzisiaj. Ja jak zwykle zapraszam Was do sekcji komentarzy, gdzie możemy sobie podyskutować o tym nożu. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, o łapce w górę. Nie zapomnijcie wpaść też tam na wszystkie social media. Zapraszam Was jeszcze raz do sklepu, gdzie możecie kupić wszystkie gadżety marki Knife Division, a my jak zwykle widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!